Cześć Wam w moim już dwudziestym odcinku. W tym odcinku e, poruszymy temat kortyzolu, czyli hormonu stresu. Jest jak najbardziej pozytywnym e, hormonem, tak jak każdy inny hormon, estrogeny, prolaktyna, pod warunkiem, e, że wszystko jest w normie. E, ten hormon, kortyzol, ma największy wyrzut przede wszystkim z samego rana, chwilę przed pobudką. Dzięki niemu jesteśmy w stanie się wybudzić ze snu i działać. Ten wyrzut bardzo pozytywnie wpływa na pobór energii z tkanki tłuszczowej, dlatego nie do końca jest większy sens spożywania śniadań węglowodanowych, żeby wprowadzać tę glukozę do krwiobiegu i zamieniać spożycie energii z glukozy, a nie z tkanki tłuszczowej. Następnie również wyrzut kortyzolu jest w formie psychicznej, jak i fizycznej. Psychicznej, czyli w chwilach bardzo nas stresujących. Jeśli zestresuje nas jakaś sytuacja, to jest niesamowity wyrzut energii, jest to bomba kaloryczna i warto byłoby wykorzystać tą energię w postaci treningu, spaceru, cokolwiek, co by mogło zużyć tą energię. I te osoby, które niestety nie mają jak zużyć tą energię w ciągu dnia, nie, nie trenują, mają tryb siedzący, niestety to wszystko jest wpakowywane w tkankę tłuszczową. Tak jak i sposób wyrzutu jest w postaci fizycznej, czyli kiedy trenujemy. To też jest bardzo pozytywne, no bo my potrzebujemy zrobić dobry trening, więc potrzebujemy wysoki poziom kortyzolu, więc nam to wszystko pomaga, różne stymulanty, przedtreningówki, kawy i tak dalej. To właśnie ma powodować adrenalinę, wyrzut kortyzolu i wtedy ten trening jest naprawdę e, mocny, z dużą dawką energii. Oczywiście po treningu, jak i po każdym wyrzucie kortyzolu powinno to wszystko się uspokoić i wyrównać i w, w ciągu dnia do wieczora pomału sobie spadać. Dlatego kiedy już jest wieczór, starajmy się w przedziale dwudziesta pierwsza, pierwsza w nocy już być w stanie spoczynku i nie za bardzo tutaj się stresować, pić kawy, nic co nas pobudza, nie oglądać czegokolwiek w niebieskim świetle, nic co by cały czas pobudzało nasz organizm, ponieważ wtedy znów nie e, pozwolimy działać melatoninie, czyli znów ta, ten proces regeneracyjny się po prostu nie włączy. E, Następnie jeśli chodzi o Taką sytuację, kiedy jesteśmy śpiący, kiedy rano nie jesteśmy w stanie się obudzić, to też jest zły znak. Na przykład zrobimy sobie badania i wyszedł ten kortyzol dość nisko, więc nie ma tutaj powodów do radości, ponieważ to jest niestety przewlekłe zmęczenie. Już nasze nadnercza są tak zmęczone, tak wyeksploatowane, że niestety wynik badań wychodzi, że nasz kortyzol jest na niskim poziomie. Więc tu też bym tu zwrócił mocno na to uwagę. Dlatego starajcie się w chwilach porannych, chwilach treningowych starać się pobudzać. Możecie na przykład zadzwonić do teściowej. To też świetnie nada się do wyrzutu kortyzolu i wtedy fajnie skonsumować tą energię, którą sobie wyrzuciliście. Ale już w chwilach, kiedy zbliżamy się do snu, starajmy się uspokajać, możemy się wspomóc e, suplementami jak ashwagandha, nerwosol, różną pulą aminokwasów, które są za to odpowiedzialne e, i dbać o jakość snu i spać przynajmniej te siedem osiem godzin. Niestety osoby właśnie stresu, które się ciągle stresują, nie mają e, za bardzo jak wykorzystać tą pulę energii. Nasza, nasz poziom cukru się wzrasta, nasza trzustka wybija naszą insulinę, no i niestety znów wszystko jest wkładane e, i magazynowane w tkankę tłuszczową, a z każdym dniem, tygodniem, miesiącem e, nasza insulina przestaje być wrażliwa i niestety praktycznie zaczynamy tyć e, olbrzymim tempem. I znów mamy problem, bo może nas to kierować ku kolejnemu problemowi, jakim jest insulinooporność, potem cukrzyca e, typu drugiego. Więc jak widzicie, od stresu mogą polecieć wszystkie inne problemy. E, dlatego dbajmy o nasze zdrowie. Kortyzol jest nam potrzebny, ale z rana w sytuacjach, kiedy jest stres, kiedy potrzebujemy tą energię e, i ją skonsumować, zużyć, z niej skorzystać po prostu. Jeśli nie jesteśmy w stanie skorzystać z wyrzutu energii, jakim nam daje kortyzol, niestety będziemy tyć. Może być świetna dieta, świetne treningi, niestety zbyt wysoki lub zbyt niski kortyzol, stresujące sytuacje. Niestety wszystko będzie pchać nam w tkankę tłuszczową i niwelować nasze efekty. A pamiętajcie, że również zbyt długi trening wprowadza nas w stres. Deficyt kaloryczny sprowadza nas w stres. Sytuacje życiowe powodują stres.
Wszystkie jakiekolwiek e, sytuacje, wyświetlenia, które oglądamy w formie niebieskiej, niestety wprowadza nasz organizm w stres. Wszystko, co nas stresuje, ma wyrzut kortyzolu. Następnie trzustka jest zużywana, ponieważ non-stop musi wyrzucać insulinę. Insulina przestaje być wrażliwa i przestaje wyłapywać glukozę w naszym krwiobiegu, która zaczyna po prostu w nadmiarze umieszczać, magazynować się w tkance tłuszczowej. I pamiętajcie, że warto dbać o swoje zdrowie, bo zaczynając od tego punktu skutków ubocznych będzie coraz więcej. Pozdrawiam, dajcie subskrypcję, kliknijcie w dzwonka i widzimy się w kolejnym vlogu. Pozdrawiam.